Nieźle. I teraz tak, idziemy tą lewą stroną, co?
Mhm.
To samo co prze przeciwnie. Biorę bombę, czy bierze z nas bombę? Mam bombę, dobra. I teraz tak. Ktoś by poszedł do dołem. Tutaj, tu, tu. Idziecie górą?
Ja tu idę.
Ja idę górą.
To idzie, ja górę. Się góry czuję dobrze w chuj, przeważnie. Przeważnie, nie powiem, że za zabłysnę.
Jest tu gdzieś?
A przy tym mamy, mam jednego?
Jest, mam go. Granat.
Adam ma, dobra. Pięknie. Pięknie, fuj. Plecy? Plecy, kurwa.
Nie, przód.
Plecy.
Nie wiem, tu coś. Tyły.
Plecy, bo zabiłem gościa, kurwa.
Okej. Dwóch zostało.
Na B też gdzieś jest.
Kto ma bombę?
Ja. Mam plecy na B?
Yy, za helikopterem leży.
Dostał raz. Dostał raz, kurwa.
Tu, masz tyłek.
Mam go, kurwa. Pomocy, pomocy na B.
Podkładaj.
Podkładam, pomocy, pomocy, ubezpieczajcie mnie.
No, podkładaj. Jestem, jestem.
Okej. I jest bomba.
Okej.
Bo sobie poradziłem, ale można robić tyły, dobra.
Już trzech nie rozwali chyba, nie?
Ja ten rok biorę.
Wiadomo.
Od ich respa idzie.
Mhm.
Idzie od tego jeepa.
Cii. Już minę podkładałem.
<laughs> Uff, uff.
<laughs>
Oby się nie zaliczyła, aby się przydała na następną rundę.
Nie, chyba liczyła się. Niestety.
Będzie. Yeah. Viking! Fusrodak!
O, widzisz, to poleciała ta moja mina.
<laughs>
<laughs>
Placek. Chcesz pana naleśnika? Nie, dziękuję, wolę z dżemem. <laughs>